Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, gazyfikacja gminy Kamieniec Ząbkowicki to bardzo ważny temat, który był znany mieszkańcom jeszcze w ubiegłym wieku, w początku lat 70. W chwili obecnej udało nam się, co jest niewątpliwym sukcesem, uzyskać zapewnienie ze strony spółki Skarbu Państwa, że gazyfikacja Kamieńca będzie miała miejsce. Znajdujemy się właśnie w miejscu, gdzie powstanie tak zwana stacja regazyfikacji, rozprężania gazu skroplonego, który będzie później wtłaczany w rurę do sieci na terenie Kamieńca. W pierwszym etapie sieć gazownicza zostanie zlokalizowana i umiejscowiona wzdłuż ulicy Ząbkowickiej, Złotostockiej, Kolejowej, ulicy Młyńskiej, Placu Kościelnego, ulicy Skoroleckiej oraz w obrębie osiedla Trzydziestolecia. Jest to pierwszy etap, który będzie realizowany dokumentacyjnie w roku 2019, natomiast pierwsze dostawy gazu będą mogły mieć miejsce już na jesień roku 2020. To przedsięwzięcie, którego koszty są daleko ponad 10-milionowe, będzie w całości sfinansowane ze środków Skarbu Państwa. Jest to nasz duży sukces, ale też i poprawa niewątpliwa w przyszłości spraw związanych z szeroko rozumianą ekologią na terenie naszej gminy.